Yo, z tej strony Arox i tym razem wam pokażę, jak zrobić achievementa z kampanii z aktu drugiego. I będzie to achievement Legowisko Lacuni. Należy przeteleportować się do kopalni nad Czarnym Kanionem i biec w dół ku lokacji Płaskowyż Skowytów. Akurat miałem szczęście, że wygenerowała mi się mapa tak, że opuszczone sztolnie mam w tym miejscu. Wchodzimy. Tu ktoś do nas krzyczy, żebyśmy zabili lacuni. Wykonujemy polecenie i oczywiście dostajemy achievementa. No i ja po achievemencie. Także dziękuję za uwagę. Mówił dla was Arox i do następnego materiału. Yo!